Ale i fragmentami mojego filmu z dodanymi przeze mnie napisami.
You're just a brokey.
A.
Like, you're a broke.
A. <laughs> Aha. Jeżeli to się przydarzyło właśnie jednorazowo, jeżeli chodzi o ten kanał Piotrek Parking i przy jakimś tam materiale zjebali, no to jest jedna rzecz, ale jeżeli takich przykładów jest więcej, no to trochę przypał dla nie wiem, ale się dowiem.
Czy to jest wynikiem jakiegoś błędu w postprodukcji, czy faktycznie próbujecie udawać, że to, co widać na ekranie, jest zrobione przez was?
Jeżeli tak jest, to jeszcze ich najnowszy materiał odnośnie tego, że internet umiera, to też nabiera nowego kontekstu, gdyby się okazało, że oni podpierają jakieś koncepty na filmy od innych twórców.
Pomijam fakt, że sam film ma strasznie wymuszony koncept porównywania tego, jak to pokolenia te są identyczne.
No ogólnie to, że nie wiem, ale się dowiem, tworzą filmy pod tezę, to nie jest jakiś, nie wiem, super chyba odkrywcze, nie? O! <laughs> Co ja tu kurwa robię? Czemu ten? Ja byłem w materiale jakimś? O co chodzi?
Wieloletnim kołchozowaniu może
<laughs> Kołchozowaniu, kurwa, nie wiedziałem, gdzie ja byłem. Na kanale Piotr Parking jeden dzień temu pojawił się film Nie wiem, ale ukradnę. W nawiasie nie wiem, ale się dowiem. No i jak rozumiem, ten tytuł sugeruje, że nie wiem, ale się dowiem, jakiś film podpierdolili.
Niesamowite!
Matka i córka nagrywają dla fanów.
Poznajcie Kamilę Araujo. Dziewczyna ta pojawiła się w filmie MrBeasta Squid Games w prawdziwym życiu.
Kamila Araujo zyskała popularność dzięki wystąpieniu na kanale MrBeasta.
Naprawdę nie ma to jak promować taki kurs filmem, który na miniaturce ma napis „Zrób to albo pozostań biedna”.
Zrób to albo zostaniesz biedna.
Mężczyzna zapytał się, czy sprzedałabym mu filmik, w którym
Autorka szkolenia zabłysnęła w podcaście osiągającym 725 tysięcy wyświetleń.
Znaczy wiecie, no kwestia jest taka, czy to jest bardziej w ramach samego researchu, czy dosłownie te same przykłady, no bo jednak umówmy się, że nawet robiąc research można skorzystać z różnych fragmentów takiego podcastu. No i w teorii mogą być takie momenty najbardziej kontrowersyjne, które też jakoś zdobyły rozgłos w internecie, na Twitterze, na TikToku, no ale jakieś różnice powinny być, ale i teraz nie wiem, czy to zostało tak tendencyjnie wybrane tylko te rzeczy, które się powielają, czy może były też takie, które się różnią. No ale dobra, to początek materiału, więc zobaczymy, co będzie dalej.
Ale i fragmentami mojego filmu z dodanymi przeze mnie napisami.
You're just a brokey.
A.
Like, you're a broke.
A. <laughs> Aha.
Pomyślałem sobie, że nawet jeśli nie pada tam nazwa mojego kanału lub chociaż tytuł materiału, z którego zaczerpnięto te fragmenty, no to i tak nie mam zbyt dużo do gadania, ponieważ do każdego klipu dopisany jest link stanowiący źródło. Jedyne, co mogłem wtedy powiedzieć, to to, że dawanie tak malutkiej notki o źródle w postaci linku jest czymś na zasadzie byleby było, nikt nie może się przyczepić, bo w końcu no, źródło jest podane, prawda? No wiecie, nikt mi nie wmówi, że komukolwiek chciałoby się przepisywać malutki link z filmu, który i tak trzeba zescreenować, bo jak się pauzuje film na przeglądarce, to go player zasłania. Mi się chciało, bo mnie to dotyczyło i byłem ciekaw, czy link prowadzi do mojego materiału, czy może do klipów, których użyłem na swoim filmie, żeby nikt nie pomyślał przypadkiem, że te napisy mogły być dodane przez kogoś innego, przykładowo przez o wiele mniejszego youtuberka, nie? I tak obstawiałem jakoś na 80%, że żaden z tych linków nie prowadzi do mojego filmu. Dlaczego? Ano dlatego, że za każdym razem jak pojawia się fragment wycięty z tego jednego mojego filmu, to i tak pokazują się różne linki. Powiem wam jeszcze lepiej, linki pojawiające się pod fragmentami mojego filmu to są jedyne linki, które ani nie prowadzą do faktycznego źródła, z którego
No ale to po co? Nie no, ale to żeby zmieniali te linki, to aż takie dziwne by było. To w sensie pewnie by było więcej roboty wokół tego z kombinacją niż ten. To jest, ej, stary, ten link ze screenshota działa i faktycznie przekierowuje do twojego filmiku, tak nudziło mi się i sprawdziłem z ciekawości. I on odpisał, że jak pisujemy ze Zbychem nawet teraz, to nie wchodzi, ale tak jak powiedziałem w filmie, nawet jeśli to po jakiejś kombinacji działa, to i tak wstawienie linku na film, z któregoś no nie da się go skopiować, jest w tym przypadku kompletnie bez sensu. Siema, jak coś potwierdzam, przepisywałem od nowa z 3 razy, wymieniłem małe L na duże i oba linki, bo są dwa, mają na ten sam fragment po ukośniku, ale w adresie zaznaczone są dwa inne odnośniki z tą częścią i żadne nam nie działały. Wydaje mi się, że to też mówi samo przez się, jakie to rozwiązanie, że trzeba się głowić, jak to w ogóle przepisać, komu działa, no i coś takiego.
Uwaga, plot twist, te linki <laughs> nawet nie działają, a próbowałem je przepisać na wszystkie możliwe kombinacje, żeby upewnić się, czy faktycznie nie działają, a nie to, że ja źle przepisałem, co z kolei znowu robi się dosyć problematyczne w dyskusji o tym, czy wklejanie gołego linku jako źródła w takiej sytuacji ma w ogóle jakikolwiek sens.
Nie no, najlepiej to tak jak w telewizji robią. Wpisują źródło, YouTube. O, i zajebiście.
Nikt normalny nie będzie linku przepisywać, żeby sprawdzić źródło. Jest to po prostu nie w porządku, zważywszy na to, że całą bazę na swój film zrobiliście z kilku przykładów z mojego filmu, do tego bezczelnie wrzucając fragmenty ze zrobionymi przeze mnie napisami i zdenerwowała mnie ta sytuacja również dlatego, że mój kanał jest o wiele mniejszy od waszego. Materiał, z którego wyciągnęliście te rzeczy, ma prawie 80 minut. Ja naprawdę sporo czasu nad nim siedziałem, a wy, bazując swój film na moim, robicie w 4 dni prawie 2 razy takie wyświetlenia, jakie ja zrobiłem na swoim w prawie 3 miesiące. Podczas gdy ja robię swoje filmy zupełnie sam, a wy z tego co kojarzę macie do dyspozycji cały
Okej, czyli gość ogólnie ma, w sensie jest mu smutno, że nie został właściwie oznaczony.
Może różyczki? Piękny.
Czyli, że po prostu jest z jego perspektywy tego Piotrek Parking, że jest niedostateczne uznanie autorstwa, tak? Jeżeli chodzi o te treści. Bo technicznie rzecz biorąc, oni coś oznaczyli. Ludzie piszą, że jakieś linki działają, tylko że no jest to tak oporne. Jakby rozumiem, że o to się tutaj gra toczy. No bo przyznam szczerze, że nie oglądałem tego bazowego materiału, ani też nie oglądałem tego z nie wiem, ale się dowiem, więc Jakby no tylko mogę się na tej kwestii skupić, bo ciężko mi porównać też bezpośrednio samą treść tych filmów.
Jeszcze zostawicie jakiś rozkraczony link pod tym i myślicie, że wszystko jest git, wszystko jest w porządku. No od strony prawnej tak, o ile link w ogóle działa. To już lepszą robotę zrobił Boxdel, wstawiając do swojego filmu napis źródło Piotrek Parking, kiedy powoływał się na mój materiał. A wiecie, co jest najzabawniejsze w tym wszystkim? Przez kompletny przypadek udało mi się dotrzeć do analogicznej sytuacji w materiale pod tytułem Boomerzy nie różnią się od młodych ludzi. No pech chciał, że gdy zauważyłem, jak dosłownie wyciągnęliście fragmenty mojego materiału, okraszając je fałszywymi
Z tymi linkami, ale potrzeba całej koncepcji nie jest dla ciebie dnem? Nie wiem, wydaje mi się, że są jakieś pewne tematy społeczne, na które wpadają jakieś różne osoby, jeżeli chodzi o koncept na materiał i jeżeli chodzi o na przykład sex working i to, jaki ma wpływ na społeczeństwo, no to myślę, że nie jest to totalnie gdzieś tam wykopane, że nie wiem, jedna osoba na świecie mogła na to wpaść. Natomiast uważam, że jak brali te fragmenty i tak mocno odwoływali się do tego filmu, no to powinni normalnie go oznaczyć, w sensie w opisie albo w ogóle w treści powiedzieć. Kompletnie tego nie wiem, dlaczego ludzie uważają, że to jest coś złego, jak powiesz, że inspiracją do stworzenia tego materiału był na przykład jak rozwój sex workingu niszczy wszystkich z kanału Piotrek Parking. Ja nie wiem, co jest z tym złego. Nie wiem, czemu ludzie się przed tym jakoś tak bronią, że z czegoś się zainspirowali, tak jakby im to miało, nie wiem, zajebiście odjąć. Nie wiem, czemu tak jest, więc ja osobiście bym to zaznaczył, ale gdybym w ten sposób tworzył film, ale no oni uznali, że spełnią tylko te normy prawne związane z podlinkowaniem i nara, no.
Akurat rozmawiałem z moim serdecznym kolegą z podcastu Zbysiem. No pech chciał, że akurat chciałem mu pokazać dokładnie ten materiał jako przykład tego, jak to zdarza wam się robić filmy typu zapchaj dziury. Byle ich dużo wrzucać. I w końcu, no pech chciał, że Zbychu jest fanem Grande Connection, a wy w tym filmie, który zaczęliśmy oglądać, zrobiliście z fragmentami od Grande dokładnie to samo, co z moimi fragmentami, co Zbysiu od razu zauważył. I co ciekawe, tam też pojawiają się linki, z którymi mieliśmy problem, ale tutaj akurat udało się po wielu próbach za ich pomocą do filmów Grande dotrzeć. I czy ma to jakieś znaczenie? No niestety nie, no nie ma kurwa kompletnie żadnego znaczenia,
Nieprawda? Na Revo Shoty często lecą gadane bicy albo czytane przez ciebie komentarze bez podlinkowania autora. Co?
bo powtórzę raz jeszcze, żaden widz, który nie będzie mieć takiego motywu jak ja w tym momencie, nie będzie się męczyć z linkiem, żeby sprawdzić źródło. A kontekst tego, co zrobiliście w przypadku filmów Grande, jest o tyle zabawny, że w waszym filmie porównania pomiędzy disco polo a współczesnym rapem próbujecie ubrać jako stworzoną przez was grę w zgadywankę, które to rap, a które disco polo, jadąc identycznymi przykładami, podając do tego fragmenty filmów Grande.
Przedstawię Ci dwa teksty dwóch różnych utworów i zadaj sobie pytanie, co jest uznawane za rap, a co jest disco polo. Mógłbym patrzeć na nią każdego dnia tak bez końca. Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej.
Tymczasem Alberto i jego bandycki drill. Twoje opalone ciało, jesteś słodka. Mógłbym tak patrzeć bez końca.
Ale ty jesteś cudowna. Proszę jeszcze chwilę, zostań. Tak jak widzisz, treść, wykonanie, melodia czy pomysły są podbierane i zmienia się opakowanie, żeby dotrzeć do młodych odbiorców.
Pomysły są podbierane i zmienia się opakowanie, żeby dotrzeć do młodych odbiorców.
I ja już sam nie wiem,
<laughs> Jaka schiza. Czy to też ważny temat społeczny? Znaczy wiesz, no pytanie właśnie, bo jeżeli to się przydarzyło właśnie jednorazowo, jeżeli chodzi o ten kanał Piotrek Parking i przy jakimś tam materiale zjebali, no to jest jedna rzecz, ale jeżeli takich przykładów jest więcej, no to trochę przypał dla nie wiem, ale się dowiem.
czy to jest wynikiem jakiegoś błędu w postprodukcji, czy faktycznie intencjonalnie w nieudolny sposób próbujecie udawać, że to, co widać na ekranie, jest zrobione przez was.
Znaczy, w ogóle też jest ciekawe, bo jeżeli tak jest, to jeszcze ich najnowszy materiał odnośnie tego, że internet umiera, to też nabiera nowego kontekstu, gdyby się okazało, że oni podpierają jakieś koncepty na filmy od innych twórców. <laughs> Też by było ciekawe.
Z pewnością jest to bardzo wygodne rozwiązanie, bo ten, kto nie zna twórcy, od którego coś zabraliście, uzna, że wy to przygotowaliście, a ci, którzy poznają ten fragment, nic nie będą mogli powiedzieć, bo ojejka, przecież daliśmy link na film, jak chcesz sobie to przepisać, to przepisz i sprawdź. I się Ja wiem, że są sytuacje, w których to rozwiązanie ma sens albo po prostu nie niesie za sobą żadnych negatywnych skutków wobec twórcy, którego fragment filmu akurat jest na ekranie. Ale w tym konkretnym przypadku jest to wykorzystywanie pewnej luki, taka całkiem sprytna kradzież.
Znaczy, rzeczywiście, no są takie rzeczy, że wstawiacie sobie jakiś, nie wiem, do materiału mem, tak, który ktoś wyciął, wrzucił na swój kanał, właśnie to jest powiedzmy fragment jakiegoś filmu czy coś, wrzucacie to, wrzucacie tego linka i luz, no ale jeżeli rzeczywiście bazujecie na czyimś filmie w takim sensie jak tutaj, że cały materiał, nie wiem, ale się dowiem, powstaje o tej samej tematyce, przedstawiają jako w tym sensie swój research i jednocześnie no wykorzystują fragmenty, czy też wręcz cały koncept od niego, no to wypadałoby to wrzucić w opis, no. Wypadałoby to wrzucić. W sensie, wiecie, albo wrzucić link, albo nawet po prostu, no powiedzieć wprost, skąd to masz. Tak, bo nie wiem, no pokazać wprost coś, no nie? Żeby to była bardziej komunikacja, w sensie gdyby wrzucili tam po prostu źródło Piotrek Parking, no to też chyba by było okej.
Dodatkowo mogę powiedzieć, że jest taki przypadek, w którym jako źródło podaliście pełny tytuł zamiast linku, ale dotyczy on zakupionego przez was kursu, który po prostu tego linku nie miał, więc no byliście zmuszeni podać ten tytuł, którego normalnie tak się strasznie boicie. A patrz, czyli dało się to zrobić, no ciekawe, nie? I nie ukrywam, nie mogę się doczekać na jakąkolwiek waszą odpowiedź na ten film. Film, którego tak na dobrą sprawę wcale nie miałem zamiaru robić, bo na samym początku chciałem rozwiązać tę sprawę w miarę normalny sposób. Napisałem wam komentarz, w którym wyraziłem swoje rozczarowanie całą sytuacją, potem stwierdziłem, że ten komentarz może do was nie dotrzeć, więc napisałem do was na Instagramie, a że mieliśmy już tam kontakt, gdy półtora roku temu zaproponowaliście mi współpracę, to
Oglądałem ostatnio twój film też o bezkarnych filmach, nie był w żaden sposób odkrywczy coś, ale miał dobry szablon, dobrze napisany. Nie myślałeś, żeby świadczyć usługi w produkcji takich filmów. Zmieniam model biznesowy i będę tworzył tylko długie filmy. Chciałbyś się dzwonić i pogadać? Szukam osoby do pomocy tworzenia. O proszę, była propozycja biznesowa.
liczyłem na to, że mi tam odpiszecie. No tak się jednak nie stało, więc jesteśmy tu, gdzie jesteśmy i ja wiem, że nasza współpraca
No to jeszcze kurwa dziwnie, jak z nim mieli przecinkę jakąś i potem tak robią, to już w ogóle jest dziwnie. <laughs> No bo teraz to trochę tak wygląda, że proponowali mu współpracę, on nie chciał jej przyjąć, mówią, okej, to będziemy współpracować w inny sposób. <laughs> Tak trochę dziwnie to wychodzi teraz.
umarła śmiercią naturalną, jak mi odpisywać przestaliście, gdy byliśmy na początku tej współpracy, ale to jeszcze nie powód, żeby od tak wziąć tyle z mojego filmu plus fragmenty z moimi napisami i udawać, że nie wiem, to wasze. Nie mam monopolu na tematy, które poruszam, ale przykłady, którymi się posługiwałem, to były dosyć konkretne, wykopane przykłady, których nie byłem w stanie, robiąc tamten film, zebrać do kupy razem od tak. A to, że użyliście fragmentów mojego filmu, na których widać jeszcze dodane przeze mnie napisy, no to tutaj nie pozostawia mi żadnych złudzeń co do tego. I w sumie to nie jest pierwszy raz, jak fragment mojego filmu pojawia się na tym kanale. Koszmar pracy w handlu jest wspomniany
O! <laughs> Co ja tu kurwa robię? Czemu ten? Praca w Biedronce. Biedronka, fabryka wypalenia. Ja byłem w materiale jakimś? Kurwa, to może mnie też wykorzystali. Poczekaj, musimy to obejrzeć w takim razie. Może też kurwa zaraz napiszę do nich. <laughs> Co jest, no?
Biedronka, fabryka wypalenia, którym razem z Revo jesteśmy podani
O! <laughs> Kurwa, co ja tu robię nagle w tym temacie, no? Co jest kurwa?
jako przykłady byłych pracowników, którzy podzielili się swoimi doświadczeniami pracy w handlu.
Boże jedyny, ja ten film 100 lat temu dodałem się do tej pory za mną ciągnie.
Tylko różnica jest taka, że tam podajecie nazwę mojego kanału, pokazujecie, o który film chodzi i o dziwo link, który jest tam podany, akurat działa.
A mojego? Czekaj.
A to wszystko dlatego, że w kontekście tamtego filmu ja i Revo jesteśmy potrzebni wam jako przykłady poparcia waszej tezy.
Ja tam mówiłem, nawet nie pamiętam. Bo mówiłem, że to nie była ciężka praca, tylko nudna, że powtarzalna strasznie.
Jednak fakt, że jako o wiele większy kanał robicie skompresowany film do swojej kolekcji, który bazuje na filmie gościa, co nie ma nawet 50 tysięcy widzów,
<laughs> Obejrzyjmy tamto? Jezu, na następnym streamie może obejrzeć. Dzisiaj nie mam energii na to.
jest szczerze mówiąc żałosnym zagraniem. Ogólnie problem z waszym kanałem polega na tym, że jesteście nastawieni na masówkę, przez co wychodzą takie babole.
Obejrzymy to, stary. <laughs> Boję się cringe'u? Nie, no jakbym się bał cringe'u, to bym poukrywał, czy tam pousuwał te stare filmy, a u mnie na kanale masz wszystkie filmy od początku, jak nagrywałem swojej kariery internetowej.
Macie na swoim kanale wiele bardzo dobrych materiałów, ale w takim tempie zaczną one umierać wśród tych zapychaczy, byle trzymać regularność. Nie chodzi o to, że macie ją zmniejszyć, tylko może czas zacząć bardziej się do nich przykładać, skoro macie już większą ekipę do dyspozycji. No bo są takie
No właśnie nie mają większej ekipy, bo nie chciałeś do nich dołączyć, no. Teraz muszą właśnie takie materiały wrzucać.
filmy jak ten o Kevinie, który jest dziwną analizą świątecznego filmu komediowego, film o Lego, w którym przedstawiacie dorosłych ludzi kupujących Lego jako infantylne dzieciaki, porównując przy tym kupowanie figurek w ciemno do hazardu. No ale spoko, na koniec padło hasło, że też lubicie Lego, więc chyba git, nie? Film o napalonych Ukrainkach w okolicy, jest o nich
<laughs> A to oglądaliśmy, pamiętam.
Przez 2 minuty, a reszta materiału jest o botach, płatnych serwisach randkowych czy fejkach AI, więc trochę nie wiem, jaki jest sens tego filmu i opakowywania go w ten sposób. A we wcześniej wspomnianym filmie Boomerzy nie różnią się od młodych pada zdanie, że rap to taka sama muzyka rozrywkowa co disco polo. Pomijam fakt, że sam film ma strasznie wymuszony koncept porównywania tego, jak to pokolenia te są identyczne.
No ogólnie to, że nie wiem, ale się dowiem, tworzą filmy pod tezę, to nie jest jakiś, nie wiem, super chyba odkrywcze, nie? Ja jakoś biorę zawsze filtr na to, jak zaczynam oglądać od nich materiał, że to nie będzie taka analiza i trochę spojrzenie z dwóch stron, tylko że oni z góry mają jakieś nastawienie, które chcą ci udowodnić, że jest właściwe. No nie wiem, ja biorę po prostu na to poprawkę i nie zmienia to tego, że uważam, że niektóre materiały z tamtego kanału są ciekawe, mam jakieś przemyślenia dzięki temu. Niektóre czy są zapychaczami? Oczywiście, że tak. Często to jest też kwestia indywidualna tego, czy coś cię po prostu interesuje, albo na ile uruchamia cię emocjonalnie. W sensie nawet taki materiał o Kononowiczu, no jak ktoś siedział w tym uniwersum, to na pewno dużo bardziej ten film przeżywał niż ktoś tak patrząc sobie na to z zewnątrz. I prawdopodobnie do wszystkiego innego można by to było samo zastosować. Tak samo jak ktoś z was kiedyś naciął się na gorące Ukrainki w twojej okolicy, to pewnie też z trochę innym nastawieniem oglądał tamten film. No więc no tak to jest, nie? Ale mają swoje momenty, no też nie jest tak, że wszystko co robią to gówno, aczkolwiek w tym wypadku uważam, trochę słabo się zachowali. No i też ten element braku komunikacji, że gość się zgłasza, gdzieś tam mieli przecinkę, no i cisza, nie?
Mi jest trochę przykro, bo wiem, że potraficie ugotować naprawdę dobre filmy i życzę wam jak najlepiej, co by nie było. No więc co, no, zrobicie z tym, co będziecie chcieli. Tylko w kwestii podawania linków i używania materiałów innych twórców, to bym was ładnie poprosił, żebyście to przemyśleli. No i co, no dziękuję za uwagę.
Ciekawe, czy coś zrobili. O, on nie podlinkował materiału. Nie podlinkował materiału, nie wiem, ale się dowiem, a korzystał z ich fragmentów, gdzie oni korzystali z jego fragmentów i teraz wpadamy w brak oznaczenia cepcję. Przypał. <laughs> Może się sami dokopiemy.
Matka i córka.
O kurwica, matka i córka, serio? No nie ma linków faktycznie. Moglibyście nakreślić w filmie, nie gdzieś tam link w opisie, skąd bierzecie część materiału do swojego filmu, jeżeli doceniacie fragmenty, bo ich używacie. Piotrek Parking to świetny kanał, mimo że wciąż mały. Przyzwoitości chociaż wypada, nie mówiąc o honorze, według mnie nakreślić tego twórcę, jeżeli z niego czerpiecie. Wasza reputacja i tak spada, także zacznijcie wracać na właściwe tory, chociaż takimi gestami na początek. O proszę. Jeden dzień temu, na razie olali. O, elegancko podane od Patryka, nawet źródła nie daliście. Scenariusz tego chyba ściągany był od mniejszych twórców. O, jego komentarz podbity też jest. <laughs> O, kiedy materiał o kradzieży i niemoralnych zachowaniach względem mniejszych twórców. Ty, jaki impact to miało? Przynajmniej według tych najnowszych. Nieładnie podpisać pracę, żałosna kradzież. Uwaga, film został ukradziony. Nieładnie kraść filmy. Nie wiem, ale ukradnę. Czy ustępujecie to filmu? O kurwa, jaki oni spam mają. No ciekawe, ale no na razie nic nie zrobili. No pewnie nagrają film, jak się odnoszą. Prawdopodobnie. Ty, ale ja się nie spodziewałem, że taki Że wiesz, no bo to jest stosunkowo mały twórca i że taki impact to będzie miało, że ludzie będą tak spamować. Ciekawe. No zobaczymy. Ja zakładam, że oni jakiś film nagrają, coś tam się odniosą i tyle. Tylko nie wiem, czy da się to jakoś wytłumaczyć w sumie. Mały, ale znany? No nie wątpię, no tylko mówię, że mimo wszystko, no ten jego film ile tam miał wyświetleń? Jego film ma, wiesz, 40 tysięcy wyświetleń, a pod tak dużym kanałem masz zaspamowane komentarze. To ciekawe jest w sumie. Na przykład Rok dość często oglądał jego kanał. O, no widzisz. No to może też suba zostawię w sumie. Może coś mi się będzie podpowiadało ciekawego. To sobie zobaczymy. Ale nawet nie wiedziałem, że byłem w tym materiale od nie wiem, ale się dowiem. Kurwa. Nie wiem, ale się dowiem, Biedronka. W ogóle z kiedy ten film jest? Miesiąc temu. Nawet nie wiedziałem, że byłem w jakimś filmie.
11.
To chyba oglądałem na streamie? Nie, nie pamiętam.
Tak, oglądałeś to. Tylko nie wiem, czy na streamie, ale widziałeś to.
Na streamie? Nie oglądałem tego chyba na streamie. Kurwa, może jak już Gucio, muszę jakieś tabletki na pamięć brać. Bo nie brałem tego.
Widziałeś to, bo ja pamiętam.
Widziałem, ale nie oglądałem. Nie ten film? No jak nie? Biedronka Fabryka Wypalenia. No tak dawał taką nazwę, że to to. Było na live'ie? Nie było na live'ie. Przecież to miesiąc temu. W grudniu.
Starym cię dali.
To jest w grudniu. To jest z grudnia film.
Ale z luty. 2 miesiące temu.
No to właśnie, no dobra, no ale to bym pamiętał. No z grudnia bym rzeczy nie pamiętał.
No ja pamiętam to.
A to czemu nie byłoby shota z tego?
Krótki fragment.
No to czemu by z tego shota nie było?
Bo nie oglądałeś całości, no.
Nie no, obejrzałbym film o Biedronce, kurwa. Czemu bym tego nie pamiętał? Było to, da, teraz to tam wszystko było, już was znam. Wszystko będzie teraz gadać, że było.
Było, wzięli fragment z twojego filmu w koszulce, no, pokazywałam ci.
Może ty oglądałaś, a nie ja. Przecież w grudniu mnie prawie nie było. No właśnie, pod koniec grudnia.
Ale ci pokazywałam to.
A, no to może pokazywałaś ty, ale ja nie oglądałem. W 22 minucie? Poważnie?
Mandela Effect welcome to XD.
No bo ja często gadałem o tej Biedronce, ale nie pamiętam, żebym ten film oglądał.
Utrzymuje równowagę między pracą a życiem prywatnym. Dobrymi przykładami wiary w siebie są Revo i Piotrek Parking. Twórcy internetowi, którzy podzielili się swoimi historiami pracy w dyskoncie.
O tak!
Wielu pracowników po wielomiesięcznym lub wieloletnim kołchozowaniu może
No i fajny materiał, kurwa, o co chodzi? <laughs> Kołchozowaniu, kurwa, nie wiedziałem, gdzie ja byłem. Kurwa macie, nie wiem przez co przeszedłem. <laughs> Chudy byk, no to ja tutaj ważyłem. No ja tutaj ważyłem, myślę, z jakieś kurwa 67 kilo, może, przy dobrych wiatrach. I ta blond grzywka. O co ci chodzi? Ile wzrostu? No chyba tyle samo wtedy było, 1,76 m. <laughs> Nie, to chyba tak. Chyba że urosłem. <laughs> Blondasek. Dobra, już, bo zaraz dojdziecie. Macie. Revo, ty się farbujesz? Tak, naturalnie jestem blondynem, ale dzielnie walczę i regularnie nakładam ciemną farbę na włosy. 67 kontra 80, teraz 80 ważę. Czy dalej mam tę koszulkę?
Tak.
Myślę, że gdzieś jest, no. Ale byłeś wysusz. Dobra, wej tam. Pewnie zazdrościsz. Przymierz tą koszulkę, ale nie wiem, czy ja ją tu mam nawet.
Nie wiem.
Nie, w domu tam w drugim.
Nie wiem, gdzieś jest.
W drugim, trzecim czy piątym domu mam, nie wiem, nie pamiętam. Musiałem teraz szukać, nie chce mi się jeździć, kurwa, po posiadłościach. W którymś jest. <laughs> Gdzieś tam.
Kiedyś byłem już teraz mam nadbrzuszek. No widzisz, a ja teraz napieram na siłowni. Ciekawe, czy byś się wcisnął w tą koszulkę teraz. No to była taka typowa polo koszulka, nie?
Paweł.
No nie, no jakoś tam pewnie by się zmieścił, no bez przesady, no to tam jakieś ile tam, 15 kilo więcej. Dobra, tyle na dzisiaj, spierdalam, bo zaraz zasnę. Oczywiście zapraszam na Revo Shoty. Dzisiaj jak jeszcze wam mało mojego głosu i wspaniałej aparycji, to zapraszam na Zgrzycior. Możecie sobie też posłuchać. Dziwne tematy są, tematy o seksie, o związkach. Dwóch mężczyzn się wypowiada oczywiście o tym, co kobietom wolno i nie wolno, więc zapraszam. <laughs> Mizoginia podcast, tak. Papa. Na dwie łapki dzisiaj.